GTA 6 wywinduje ceny gier AAA do 100 dolarów. CD Projekt jest za. Nie podoba mi się to.
Spartiatix!
Czy ceny gier AAA powinny ponownie wzrosną? Wśród spekulacji o możliwości cenie GTA 6 na poziomie 100 dolarów głos tej sprawie postanowił zabrać rodzimy CD Projekt. Michał Nowakowski sugeruje, że ewentualna podwyżka ceny gier byłaby dla firmy korzystna. No nowość w dupę, że firma, która handluje towarem, cieszyć się będzie, jak ktoś będzie zmuszony do kupienia drożej. <laughs> Niesamowite, nie? Ciekawe, czy jakby McDonald's mógłby sprzedawać cheeseburgery po 50 zł i sprzedaż by nie sprzedła, to czy by to zrobił? I oczywiście, żeby to w dupę zrobił, bo oni na tym to ceny nie biorą się z dupy, w dupę. Czy ktoś jest odklejony? Skąd się bierze cena? Stąd, że te firmy testują na ludziach, ile są w stanie zapłacić maksymalnie. Dopóki nie podniosą ceny na tyle, żeby sprzedaż nie spadała, to póki będą w dupę podnosić ceny. No, ktoś jest odklejony na tej planecie Ziemia. Oni myślą, że to jakieś w dupę Illuminati ustanawia ceny wszystkiego na tej planecie? Kogoś popieprzyło, bo nie, zaraz kogoś rozpieprzę w GTA. No to nie wiem, o co tu chodzi. Przecież Ubisoft za najlepszą edycję swoich gier bierze 500 zł. Tak, ale tu chodzi o standardowe. <laughs> Czyli na przykład GTA 6 w najlepszej edycji będzie kosztować 150 dolarów. No ale co tutaj w dupę spostrzeżeń nie mieć? Ty myślisz, że skąd się bierze cena gier? Stąd, że twój stary w dupę żul pieprzony śmieć, pieprzony w dupę menel, zapijaczony szmata, chodzi i zamiast kupić ci pampersy i wózek, to poszedł i kupił pół litra i dlatego pół litra kosztuje tyle, co kosztuje, a nie kosztuje tyle, co w dupę 3 bit, rozumiesz to? Ja pierdzielę, bo mnie zaraz popieprzy. Bo cały budżet twój stary przeznacza na ten towar. <laughs> Minus to, że w dupę akcyza jest 70% na tą wódę, ale twój stary przymyka na to oko, bo musi sobie chlusnąć przed robotą, której nie ma. Popieprzy mnie zaraz. Muszę się napić. Przepraszam widzowie, lekko mnie poniosło. <laughs> Jezus Maria, dobra, co ja... A, gadaliśmy o cenach gier, racja. Skoro podstawa będzie 100 dolarów, to ile będzie deluxe? No, ze 150, nie? No teraz kosztuje 250 jakoś, czy 300 ta zwykła wersja, a ta 3 dni wcześniej kosztuje ile? Ze 120-150 zł drożej zazwyczaj, nie? Najlepsza edycja Assassin's Shadows powinna kosztować złotówkę i nie działać. Mniejszy skam niż normalna gra i mniej zmarnowanego czasu. No.
Przepraszam cię, Bieda Gaming. Nie, poniosło mnie, wybacz mi. Wybacz mi, że tak brzydko powiedziałem, ale to akurat wiesz, to zawsze, ja muszę zawsze wykorzystać widza, nie? Do powiedzenia jakiś głupot. <laughs> Witam Black Blue, siema. Ale dobra, co ja chciałem powiedzieć? Zanim przejdę dalej do tego artykułu, denerwuje mnie to, że jest pieprzona standaryzacja cen. Że masz asasyna jakiegoś i w tym czasie, powiedzmy te GTA 6 w tej samej cenie, albo ledwo się różniącej. To jest popieprzone, bo te gry nie są sobie równe. Rozumiecie, o co mi chodzi? Elden Ring nie jest równy w dupę asasynowi. Pod każdym względem. A kosztują tyle samo na premierę. To jest nienormalne w dupę. To jest po prostu niedorzeczne, że ta standaryzacja dotyka gier tylko dlatego, że jakiś frędzel ci powie, że gra jest AAA. I to jest jedyne co. I ma hashtag na Steamie taki, więc kosztuje $60. Nie powinno czegoś takiego być. Nic nie jest równe. GTA 6 swoją... Nic nie jest... Co? Witam cię, Fułek. Niestety nie działają emotki. Więc nic się z tym nie zrobi. No ale takie Balatro. Ile kosztuje Balatro? Bo tu widzę, że piszecie o tej gierce. Balatro. 65 zł masz gierkę, która ci starczy pewnie na 100 godzin i jest bardziej zaawansowana pod każdym względem niż pieprzony asasyn, którego po 5 godzinach będziesz żałował, że nie zrefundowałeś po dwóch. <laughs> No w dupa. No to jest, wiesz, no ta gra powinna kosztować 300 zł z tym, co daje, a asasyn kosztować powinien max 3 dyszki za to, co oferuje. Ale tak nie jest, bo tam jest AAA, a to jest gierka niezależna. Co ma AAA do czego, jak Skull and Bones było niby quadruple A, no. A było gównem. No właśnie o to mi chodzi, że to jest takie szufladkowanie gier tylko po to, żeby wcisnąć ci je za cenę innych podobnych gier w tym jakby segmencie, ale one nie są sobie równe, te gry. To jest niedorzeczne w dupa. Siema dziadek, kiedy będziesz ogrywać Assassin Black Flag? Po trójce, ale nie wiem, kiedy trójkę będę grał. Zaledwie 5 lat temu, wraz z nadejściem dziewiątej generacji konsol, branża gier podniosła standardowe cenę z 59,99 do 69,99. No, podwyżka ta miała odzwierciedlać rosnące koszty produkcji gier.
Nie interesuje mnie nic, tylko jak to płaci. Jestem Żydem, więc się chcę kurwa wzbogacić.
<laughs> Ja pierdolę.
Jamal łowca rowerów dał na Golibordę 5 złotych.
Dzięki, Jamal.
Nie róbmy psychozy, ale przyznaj, donosiłeś na rodaków podczas okupacji niemieckiej? Prostka piłka.
Widzą, na ciebie bym doniósł nawet w tym momencie, nie? Do rodziców, żeby odciągnęli takiego półgłówka od monitora. W GTA oczywiście, bo mowa jest o GTA 6. Czekaj, obecnie w czasach spowolnienia gospodarczego i korekty rynku po okresie nadmiernych inwestycji podczas pandemii COVID-19 pojawiają się spekulacje, że premiera GTA 6 może ponownie podnieść próg cenowy. I to aż do $100. Aha, czyli jest, widzowie, spowolnienie gospodarcze, więc to dotyka tylko gier, a nie ludzi też, co pracują i te gry kupują, tak? I oni mają płacić więcej, a pewnie więcej aż o tyle nie będą zarabiać, bo to jest różnica $30. Z 70 na 100 w dupę. Kogoś popieprzyło? Czyli oni sobie mogą to tak tłumaczyć, <laughs> a człowiek potem będzie... <laughs> Nie mogę, no. Ale wiem, najgorsze jest to, a zarazem najlepsze, że Rockstar i tak może to zrobić i to pewnie zrobi, ale inne gry nie mogą tego zrobić. Przecież taki Assassin nie jest warty nawet tej ceny, co już jest obecnie, kosztuje te $60 czy 70, a co dopiero w dupę $100. Przecież ta gra jest takim sierwem, że to nie jest jakość za cenę, tylko to jest dymanie w dupę za pieniądze tak zwane. <laughs> No. Nie wiem. Ludzie i tak będą kupować? No, zobaczymy. Wyższe ceny gier to dla nas korzyść. No, odkrycie w dupę, odkrycie świata, nie? Odkrycie Ameryki. Że twórca gier mówi, że wyższa cena gier to korzyść dla <laughs> twórcy gier. Ale to do pewnego momentu tylko, jeżeli oni przegną, bo wiecie, kiedyś na przykład bardzo dużo się piraciło, nie? To były w czasach, powiedzmy, początków 2000, ale dlatego też, nie tylko dlatego, że w dupę chyba nawet nie wszystko dało się kupić w tamtych czasach, ale też dlatego, że gry były bardzo drogie względem tego, ile pieniędzy ludzie zarabiali. No teraz pytanie, jak to się przekłada na dzisiejsze czasy, nie? Czy względem takiej najniższej krajowej, czy ludzie lepiej zarabiają i na więcej ich stać, jeżeli chodzi o gry? Czy było to 15 lat temu lepiej? Albo 20? Wiesz, że jak dostanę podwyżkę w pracy, to będę więcej zarabiać? No właśnie, oni takie odkrycie mają. No tak, jeszcze ludzie do końca nie mieli świadomości. No masz rację, to było też takie trochę spojrzenie z piraceniem gier kiedyś, jak z piraceniem muzyki, tylko że muzyka całkowicie zrezygnowała z płacenia za muzykę i poszli w streaming i takie darmowość kosztem zasięgu dużo bardziej zwiększonego. Raczej no, zyskali tym zasięg, przez co, no wiecie, kiedyś na przykład było nielegalne to, żeby na telefonie czy MP3 mieć muzykę, nie? I mogli cię za to pociągnąć do odpowiedzialności, bo ją spiraciłeś z neta.
<laughs> I ludzie chyba kiedyś podobnie do gier podchodzili. No teraz wydaje mi się, jest tak, może też dlatego, że jest dużo twórców niezależnych, że chcesz wesprzeć takie Balatro i wiesz, że pójdą te pieniądze do niego, kupując tą grę. Takiego twórcę Izaka też, chyba też pojedynczy typ robił. No dużo jest takich gier, gdzie chcesz wesprzeć danego twórcę i wiesz, że te pieniądze pójdą do niego, a w Ubisoftie to te pieniądze idą do nikogo. <laughs> I to jeszcze jakie duże, w dupę. No tak, Łukasz, no. To jest chore, nie? To ma nawet swoją nazwę, przekroczenie krzywej Laffera. Do pewnego momentu podnoszenie cen zwiększa przychody, ale jak dasz za dużo cenę, to będzie odwrotnie. Tak chyba jest ze wszystkim. Że do pewnego momentu, dopóki nie przegniesz, jest git, a później już się zaczyna odbijać w drugą stronę. Ale ciekawi mnie, czy z grami tak może być, no bo jeżeli oni serio będą chcieli wszystkie gry teraz AAA sprzedawać za $100, czy ludzie nie uznają, no dobra, ty, to ja sobie kupię dwie gry niezależne, a tą AAA spiracę po prostu i mam to w dupie. Oczywiście ja nie zachęcam do piractwa, <laughs> żeby nie było, bo zaraz będzie lipa, ale ja się zastanawiam, co ludzie zrobią. O, to są moje rozważania filozoficzne i nie w naszym świecie się odbywa, tylko w świecie fantastycznym. No. <laughs> Czy istnieje szansa, że GTA 6 podniesie standardową cenę gier? No właśnie to mnie wnerwia. Standardowa cena gier. To jest takie w dupę irytujące. Naprawdę. No Elden Ring, dopracowana gra pod wieloma względami i w tej samej cenie masz Assassin's Shadows. Gra, która dosłownie jest niczym. Jest dla nikogo, jest o niczym i ma wszystkie systemy spieprzone, łącznie z parkurem, czyli takim symbolem Assassin's Creed serii. No ja pierdzielę w dupę. No to jest coś, nie? Żeby takie coś osiągnąć. Elden Ring był taniej na premierę, no to też wiesz, od dawno temu wyszedł. To powiedzmy, jakby przełożyć inflację, to by to samo było. Wydanie na grę 250 zł nie ma sensu. No na GTA 6 i tak każdy wyda, nie? Tu bardziej trzeba patrzeć na inne gierki. Ale 250 zł. Assassin's Creed chyba nie kosztował tyle w tej zwykłej wersji. Kosztował chyba właśnie 250. Ale nie kosztował więcej chyba, nie? Czekajcie, to jedynie opinia, ponieważ nie mamy żadnych pełnych informacji na ten temat. Nasza opinia jest taka, że wkrótce dowiemy się, co się wydarzy. Jest na to szansa, co było już sygnalizowane, ale to czysta spekulacja. Nasze stanowisko jest takie, że jeśli standardowa cena na rynku wzrośnie, będzie to dla nas korzystne. <laughs> No nie, no ale to jest oczywiste, że oni na tym skorzystają, bo więcej zarobią, ale wiecie.
Mnie wkurza, że Polska jest w koszyku krajów z największymi cenami, bo jesteśmy już traktowani jako kraj rozwinięty, ale to jest chyba też jakiś bug na Steamie, że my mamy drożej gry niż w jakiejś Szwajcarii czy coś takiego. To jest chyba jakiś bug. Bo nie, jak to nazwać? To jest jakieś, wiecie, no Polska na rynku światowym pewnie tam na Steamie to jest 1-2% przychodów, nie? Więc oni może zapomnieli o Polsce, że mamy tutaj wypieprzone w ceny w kosmos <laughs> i żeby je obniżyć do realnych. No bo to kogoś popieprzyło srogo. O kurde, 350 kosztował Assassin? No to to w dupę jest scam, nie? To ja kupiłem w tej subskrypcji, to myślałem, że on był tańszy. Że 250. No to to jest w dupę cena z kosmosu. 450 deluxe. Ja pierdzielę.
Oto nowa gra.
Cicho. Pobrali kurs złotówki w niekorzystnym momencie i tak to wygląda. No, jak rozpoczęła się wojna na Ukrainie albo był COVID, to złotówka chyba z 5, znaczy dolar kosztował z 5 zł, nie? No to rzeczywiście może zamrozili ten kurs <laughs> i do tej pory taki został, ja nie wiem. Ale coś takiego musi być. No bo to coś jest nie tak, jeżeli chodzi o te ceny na Steamie. Rosnące koszty produkcji i ich wpływ na ceny gier. Nie jest tajemnicą, że produkcja gier AAA staje się coraz droższa. Wielkie studia inwestują setki milionów dolarów w rozwój nowych tytułów, a zespoły deweloperskie rosną do tysięcy pracowników. Wiedźmin 4, kolejny Cyberpunk, okej. Pytanie jednak, czy gracze zaakceptują taki wzrost cen. W dużej mierze zależy to od tego, czy GTA 6 faktycznie wprowadzi nowy standard. Ale czemu ma nowy standard? Czemu ludzi zaczyna się w dupę ten efekt gotującej się żaby zaczynają robić te wszystkie portale w dupę branżowe? Bo mnie to irytuje. Jaki standard? GTA 6 to nie będzie standardowa gra, tylko to będzie gra, która prawdopodobnie będzie lepsza niż wszystko, co wyjdzie przez najbliższe lata, a bardziej dorobiona. Coś jak Red Dead Redemption, że będzie miała detale, które każdy będzie miał w dupie, ale one tam będą, bo się przyłożyli. Tylko że to nie jest standard. Ta gra to nie będzie w dupę standard, tylko jakiś wyjątek od reguły. Czemu mamy traktować tę grę jako standard i powoli przyzwyczajać graczy, żeby płacili $100 za pieprzoną grę? Bo każda gra będzie jak GTA 6, a w rzeczywistości żadna gra nawet nie będzie dorównywać dopracowaniem tej grze w 10% w dupę. Kogoś popieprzyło? Przecież to jest chore. Ja pamiętam, jak kupowałeś na Steamie za euro na przykład na przecenie fajną gierkę, płaciłeś 100 zł, a teraz mimo promocji 200.
No chore, nie? Ale wnerwia mnie to przyzwyczajanie graczy do tego, że jakiś standard nowy wchodzi. No to nie jest standard. GTA 6 to nie jest standard. Efekty z filmu Avatar, który był w 2008, to nie był standard. Zobaczcie i dzisiejsze efekty komputerowe w filmach. Czemu to nie był standard, żeby efekty komputerowe rosły w górę, tylko idą w dół pieprzony? Czemu patrzeć na rzeczy, na dosłownie wyjątek od reguły jako standard nowy? To jest chore gówno w dupę. Wnerwia mnie to. To przyzwyczajenie ludzi powolne do tego, żeby bardziej ich dymać. Rozumiecie? Pozycjonowanie na rynku. Inne gry muszą wyjść na ten poziom, inaczej będą się sami... Czekaj, jako w domyśle gorsza gra. Nie, mi się wydaje, że to jest inaczej. Znaczy ja nie wiem, jak to wygląda, ale jakby tak pomyśleć, to zobaczcie, ile jest w dupę gigantycznych spółek, które ma pod sobą bardzo dużo różnych studiów. Microsoft ma dużo, Tencent ma dużo, Sony ma dużo różnych gier, nie? Różnych firm, które robią te gry. No i przecież co za problem, żeby te parę firm... Nie, to jest normalna sytuacja w dupę, jakiś oligopol, czy jak to się nazywa, w którym ustalają ceny między sobą wielkie, gigantyczne spółki i powie jedna spółka, weź $60, dawajcie, zrobimy standard. Wiem, że wypuszczasz gówniane gry Ubisoft, ale wypuszczaj je za mniej niż 60, nie wypuszczaj, bo zaszkodzisz całemu rynkowi. Robisz gówniane gry, ale wypuszczaj za 60 i będzie dobrze. I tak ktoś to kupi, a rynek co przynajmniej będzie dobrze funkcjonował. No i to czemu tak? Wiem, że to jest Pepo foil, w dupę foliowa czapeczka, ale no jest coraz mniej w dupę gigantycznych spółek, które robią gry. A te spółki, które są, wykupują coraz więcej małych studiów. I do takiej sytuacji w teorii może już dochodzić. Czy nie? No to jest standard cenowy, a nie standard jakościowy, to prawda. No to brzmi, że tak. No przecież nieraz w historii świata <laughs> było coś takiego. Czy to monopol, czy duopol, czy jakiś oligopol, gdzie kilka firm, więcej niż dwie, ustalały jakieś ceny, bo miały, nie wiem, 95% rynku. No ile ma Microsoft? Jakby policzyć Microsoft, Sony, Tencent i co jeszcze było? Jedna jakaś była taka wielka. No nawet te Ubisoft i EA. Mamy 5 spółek. To ile największych gier wychodzi od tych 5? W dupę, pewnie większość największych gier wychodzi od tych 5 spółek. To jest chore. Teoretycznie to są nielegalne praktyki, ale udowodnij to. No nie, no to jest Pepo Foil, ale się zastanawiam, czy to już jest możliwe. Tencent ma masę udziałów, ale się nie wpieprza, daje deweloperom wolną rękę. No może w tworzeniu gier, ale tworzenie gier, a potem <laughs> ustalenie, za ile ją sprzedać, wiesz, o co chodzi.
Teorie spiskowe. Witam serdecznie widzów na wieczorku z teorii spiskowych. Tym razem nie oglądamy Mamona, tylko badamy, czy ceny gier są ustalane przez 5 wielkich korporacji na planecie Ziemia. Wydaje mi się, że jest w tym coś na rzeczy. Powaga, nie? Jest w tym coś na <laughs> rzeczy. Mówię wam, za parę lat nagram filmik, miałem rację, nie? I będą wielkie nagrania z tego, jak idą prezesi różnych spółek w kajdankach. I ja nagram film, już taki naprawdę będę cały siwy i powiem, miałem rację, zobacz, ustalali ceny gier, śmiecie. <laughs> Zobaczysz to, zobaczysz, synu, nie? Zobaczysz to. <laughs> Nie, no ale ja mam w sumie wypiłem szotę na te ustalanie cen. I tak gry indie są dużo lepsze. I ja gram w te gry AAA, bo obecnie wydaje mi się, czekajcie, poza Kingdom Come 2, wszystkie gry, wydaje mi się, które zagrałem, zagrałem tylko dlatego, że streamuję te wielkie gry. Tak to ja bym nie zagrał na przykład w Assassina, nie zagrałbym w Evolved. Co tam jeszcze było? A Berserk kosztował mniej. Znaczy nie, Berserk kosztował chyba 180, ale 300 zł w tej przedsprzedaży, a to i tak taniej niż Assassin w zwykłej wersji. Lordsy? No pytanie, czy bym zagrał, to Souls-like, a ja lubię Soulsy, więc pewnie bym <laughs> zagrał niestety. Chociaż poprzednio nie zagrałem Lordsy. Z drugiej strony, jak będzie taki standard cenowy, to ludzie będą może bardziej wymagać jakości, bo po takich cenach kupisz mniej gier na rok, chyba że dalej będzie tylu debili. Raczej będzie tylu. Nie będą wymagać jakości, bo przeciętny konsument zapłaci. W końcu może dojść do sytuacji, że korekta ceny będzie konieczna, bo koszty urosną, a konsumentów będzie zbyt mało, żeby je pokryć. No to może budżety będą szły w dół. No nie wiem, w filmach w dupę budżety największych filmów idą w górę. A nie pamiętam, żeby bilet do kina płacił 200 zł. <laughs> Albo subskrypcję na Disney Plusie płacił 150 zł miesięcznie. Jakoś to widać da się zoptymalizować. Zwłaszcza, że są też ludzie w internecie, co wystarczy, że powiesz, że Assassin to gówno, to oni nagrają swoje filmy na ciebie i powiedzą, że jesteś śmieciem, bo obrażasz wspaniałą firmę z Francji i trzeba doceniać, a to by się nie podobał woke, więc obrażasz Asasyna, nie? Jest jak jest. Jest jak jest.
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!